Ej, siemano, z tej strony tylko Basket i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku zrobiliśmy, uwaga, wywiad z założycielem Draft Campu. Wy zadawaliście pytania, więc wydaje mi się, że żądza e, waszej wiedzy zostanie dzisiaj zaspokojona. E, ja nic od siebie nie dorzucałem. Jestem już w sumie po tym wywiadzie, więc mogę wam powiedzieć, że było naprawdę bardzo fajnie, bardzo merytorycznie. Ale tutaj chciałbym was jeszcze poprosić o jedną rzecz. Jeśli chcielibyście więcej tego typu materiałów na moim kanale z jakimiś ciekawymi osobami, z ciekawymi tematami, no to zostawcie proszę łapkę w górę, niech ten film się rozpędzi, niech dotrze do jak największej liczby osób, no i będzie wtedy bardzo fajnie. Dobra, zapraszam do oglądania. Dobra, także połączyliśmy się już z Witoldem, możesz się przywitać.
Cześć Szymon.
To jest, uwaga, założyciel Draft Campu. No i teraz e, zadam mu kilka, bądź nawet kilkanaście pytań w sumie, które wy zadaliście pod filmem, e, który nagrałem wcześniej. E, jak widzicie, Witold ma także kartkę e, z tymi pytaniami. Wiecie, zrobiliśmy to dlatego, bo rozmawiamy przez wideokonwersację i może, mogą być czasem jakieś szumy, jakieś błędy e, i po prostu chcieliśmy, żeby to wyszło jak najlepiej, dlatego Witold ma kartkę z pytaniami. Także Witold, e, pierwsze pytanie do ciebie, takie zerowe, tak sobie je nazwałem, na czym, bo, bo wiesz, oglądam je z reguły młodsza widownia i widownia, której, e, która z koszykówką tak naprawdę nie ma dużo do czynienia i prawdopodobnie w gronie moich odbiorców jest dużo osób, które nigdy nie słyszało o Draft Campie, więc gdybyś mógł teraz szybko wytłumaczyć, na czym polega Draft Camp i co to w ogóle jest za obóz.
Okej. Eee, to jeszcze raz cześć wszystkim. E, dzięki Szymon za zaproszenie. E, słuchajcie, Draft Camp to jest e, obóz, e, którym rządzi zasada albo, albo przyświeca zasada first comes the game. Czyli, czyli to, że gra jest najważniejsza, tak? To jest to, co, to, co najbardziej kochamy. I, i Draft Camp to jest taka dziesięciodniowa arena rywalizacji, treningów, e, gdzie zjeżdżają się chłopaki, a są też obozy tylko dla dziewczyn, gdzie zjeżdża się, gdzie zjeżdżają się ludzie z całej Polski i tam e, są treningi dla nich, jest dzień draftowy, gdzie przechodzą różne testy i gdzie wszyscy zawodnicy są wybrani do, do drużyn, które przez kolejne osiem dni rywalizują ze sobą e, w kolejnych meczach, aż do wy-, wyłonięcia mistrza. E, po drodze są treningi drużynowe. E, I, i przede wszystkim to jest e, takie nowe środowisko, gdzie wszyscy mogą sobie zacząć z, z czystą kartą, tak? Tutaj się liczy tylko to, co pokazujesz, e, niewa-, nieważne jakby, e, nie wiem, żadne koneksje nie są ważne, bo tak naprawdę spotykacie się z, z innymi trenerami. E, no i żeby to wszystko fajnie wyszło, em, to mamy oprawę, e, statystyki, skróty wideo, mixtape'y zawodników, e, stroje.
które, które przypominają najważniejszą naszą, znaczy naszą ulubioną ligę koszykarską. No i, i to myślę jest odpowiedź na to, czy, czym jest Draft Camp.
Okej, okej, naprawdę widzę, że jest y, gruba logistyka. E, No ja muszę przyznać, że w sumie y, w innych obozach czegoś takiego jeszcze nie widziałem. W sensie to jest właśnie fajne, że chłopaki głównie tam grają. Ja mogę z, ze swojego przykładu powiedzieć, że ja byłem na obozie klubowym, ale tam y, ten obóz głównie polegał na tym, że jednak trenowaliśmy, mieliśmy trzy treningi y, dziennie, y, jeszcze y, biegi rano, no ale to głównie były treningi, a tu właśnie chodzi o to, że jednak jest ta gra.
Wiesz, wiesz co, Szymon, to tylko ci powiem, że to jest możliwe, dlatego że tu jest po prostu bardzo dużo osób. Jeżeli jedziesz na swój obóz klubowy, nie wiem, z piętnastoma chłopakami, no nie wiem, dwudziestu, nawet dwudziestką, no to wiesz, ile możesz meczów zagrać, zanim, zanim wam się to znudzi, tak? Bo tu mamy, nie wiem, od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu osób, więc jest sześć osiem drużyn, a więc to naprawdę, wiesz, no jest, jest dużo, dużo ekip do, do rywalizacji.
Dobra, także lecimy z kolejnym pytaniem. E, pytaniem numer jeden. Czy dzięki Draft Campowi można zostać wypatrzonym przez jakąś dobrą drużynę?
Sam Draft Camp to polega na tym, że my robimy tutaj swoje drużyny, tak? I teraz nie, nie zapraszamy żadnych trenerów z zewnątrz, bo, bo wręcz właśnie chcemy być tacy neutralni trochę, żeby, żeby jakby tutaj był taki nasz zamknięty świat, ale, ale zdecydowanie może, można użyć mixtape'ów, które, które każdy z zawodników ma po obozie, tak? Mixtape zawodnika, no to są, ponieważ, ponieważ na każdym meczu e, filmujemy wszystkie udane akcje, e, to potem jesteśmy w stanie wybrać udane akcje danego zawodnika i przygotować mu e, film, który wrzucamy na, na YouTube'a, to możecie sobie sprawdzić na naszym kanale. Nie, nie przyjeżdżają tutaj, nie wiem, trenerzy oglądać, ale jakby dostajesz materiał, który możesz sobie wykorzystać potem samemu, tak? Wiem, wiem, że wiem.
Czajcie to?
Hmm?
Jedziecie na obóz i dostajecie swój własny mixtape, który jest zrobiony, zmontowany, jest na YouTubie i możecie go sobie oglądać. To jest naprawdę super, bo wiadomo, osoby często nie znają się yy, na, na wideo i na montażu, ale jedziecie na taki obóz i automatycznie dostajecie paczkę nagrań yy, już zmontowaną ze swoimi najlepszymi akcjami. No to jest po prostu przekozackie i fajnie, fajnie to pokazuje tak naprawdę, jak idziecie, yy, po, można to powiedzieć technologicznie do przodu, no bo to też jest yy, w miarę niespotykane, jeśli chodzi o obozy.
No to prawda, no. Myślę, myślę że, że mało kto potrafi zrobić mixtape'y wszystkich zawodników, a, a mamy ich w ciągu roku od ośmiuset do tysiąca. Więc jest to, jest to kawał roboty.
No to jest dobra liczba. Dobra, lecimy dalej. Czy kiedyś na Draft Campie pojawią się jakieś znane osobistości ze świata koszykarskiego?
Wiesz co, raczej nie. E, głównie dlatego, że e, mamy kilkanaście draft campów w roku i, i bardzo staramy się, żeby, żeby każdy draft camp jakby dokładnie był tym samym dla każdego uczestnika, tak? Więc no, nie jest możliwe, szczerze mówiąc, poprosić kogoś, żeby, żeby przyjechał na trzynaście kampów, tak? Kiedyś, kiedyś był u nas parę razy Lipek, ale właśnie później dla niego też no, problemem było jakby pogodzenie tego z terminarzem swoim. Więc jakby tutaj tak krótko odpowiem na to.
Okej, wiadomo, wszyscy muszą być równi, równo, równo traktowani, więc jest to logiczne. Dobra, lecimy dalej. E, czy na Draft Camp mogą pojechać początkujący zawodnicy? Dodam tutaj tylko, że to pytanie najczęściej się pojawiało. E, no jest to zrozumiałe, bo ludzie jednak chcą wiedzieć, czy jeżeli na przykład nie grają w jakimś klubie lub dopiero zaczynają swoją przygodę e, z koszykówką, to czy Draft Camp je- jest właśnie tym odpowiednim miejscem, gdzie tą wiedzę mogą zebrać.
Mhm. Ehm, tak. Rzeczywiście jakby Draft Camp jest, często ma pulę zróżnicowanych zawodników, czyli mamy zawodników, którzy, którzy gdzieś tam biją się co roku o Mistrzostwo Polski w klubach, a są też chłopaki, którzy no powiedzmy grają na podwórku i tak dalej. Ale dzięki temu naszemu systemowi jakby wszyscy mogą, e, mogą, mogą brać w tym udział. Kiedy, kiedy trenujemy umiejętności indywidualne rano, jesteśmy podzieleni na poziom, tak? E, każda drużyna jest wyrównana dzięki draftowi, czyli ma jakichś zawodników z topu i zawodników mniej doświadczonych, tak? Potem jak oni grają, jak jest mecz, no to jest tak, że, że ci najlepsi zawodnicy siebie kryją, a ci mniej doświadczeni, no nie, jakby nie jest tak, że na ich głowę spada, nie wiem, krycie najlepszego zawodnika, tak? Jest jakiś potem rozrzut pomiędzy, nie wiem, na przykład liczbą oddawanych rzutów, tak? E, wiadomo, wiadomo, że ci mniej doświadczeni zawodnicy mniej ich oddają, możecie sobie wejść tam na stronę, popatrzeć na to, ale jest tak, że każdy ma gwarantowany czas i to jest przynajmniej dwadzieścia minut w meczu, a, a w praktyce na ogół więcej. Mamy D-League dwa razy w ciągu obozu, czyli mecze, które są rozgrywane, mecze pomiędzy drużynami, które y, są trzech topowych zawodników, tak? Czyli to jest kolejne doświadczenie meczowe. No i, i, i w ogóle, jeżeli jakby myślicie o grze, no to ja myślę, że jedno, a, a jeszcze na przykład, nie wiem, mało w klubie gracie albo chcecie pójść do klubu, no to doświadczenie meczowe, które możecie tutaj zdobyć, to jest naprawdę bezcenne.
To prawda, to prawda. E, dobra, lecimy do następnego pytania. E, no i to pytanko jest bardzo fajne, bo dotyczy samych początków, a mianowicie skąd się wziął pomysł w ogóle na zorganizowanie Draft Campu?
Słuchaj, no ja, ja mógłbym o tym pewnie z pół godziny przynajmniej opowiadać, e, ale, ale dam ci, dam ci taką jakby skróconą wersję, czy wam. Ja kiedyś brałem udział w takim obozie organizowanym przez amerykańską organizację Pro-Am i tam był taki zalążek, to jest pierwszy raz, kiedy ja się spotkałem z taką ideą właśnie tego, że wszyscy zawodnicy najpierw grają w losowych składach, trenerzy Jakby oglądają ich, wybierają i, i potem gramy ligę, tak? I no mi się niesamowicie spodobało to, że dzięki temu te składy były wyrównane. No to jest, to jest pierwszy raz, kiedy ja brałem udział, e, no nie wiem, jeżeli znacie rozgrywki klubowe, jeżeli znacie rozgrywki szkolne, no bardzo często jest tak, że te mecze nie są wyrównane, tak? A tutaj był wyrównany poziom. Potem, e, no i ja miałem wtedy kilkanaście lat. A po latach założyliśmy swój klub koszykarski, e, stworzyliśmy pierwszą w Polsce ligę z draftem e, w Warszawie, ligę licealną. I, i po paru latach, jak dobudowywaliśmy różne rozwiązania techniczne, organizacyjne, e, no weszliśmy jakby z tym do Polski i, i chcieliśmy po prostu stworzyć arenę, gdzie mogą się spotykać e, zawodnicy z całej Polski i właśnie w innym środowisku e, sobie pograć. I, i też inspiracją jest dla nas to, mm, jak mało meczów gra się w Polsce. Jak, jak na przykład w porównaniu do Stanów, gdzie po sezonie szkolnym, który jest jakby odpowiednikiem naszego klubowego, e, w całych Stanach rozpoczyna się wielki cykl turniejów i po prostu co tydzień można grać. My byliśmy w zeszłym roku z, z reprezentacją Draft Campu na dwóch turniejach w Milwaukee i w Teksasie. I no tam rozmawiając z chłopakami, no okazało się, że oni w okresie e, maj, czerwiec, lipiec potrafią rozegrać sześćdziesiąt meczów. Okay?
Wow.
Więc to jakby sami wiecie, jak wygląda. Oczywiście są czasem jakieś streetballe w Polsce, no ale no to jest zupełnie nie to, tak? To jest nie ten poziom organizacji. Tam mówimy normalnie o meczach pięć na pięć, kilku, kilka meczy w ciągu weekendu. No i to jest coś, co, co my chcemy dać zawodnikom, chłopakom i, i dziewczynom też w Polsce, czyli możliwość dodatkowy, dodatkowego doświadczenia meczowego. Poza tym, że to jest po prostu zarąbista sprawa grać. No.
No wiadomo, wydaje mi się, że właśnie, że to jest dziwne, bo w sumie jak są wakacje, to wydawałoby się, że jest najlepszy okres do tego tak naprawdę, żeby grać, bo jest po pierwsze, chłopaki mają bardzo dużo czasu, żeby pograć, po drugie jest świetna pogoda, yy, można praktycznie wszystko robić, no ale niestety sezon się kończy, no i yy, kluby też wtedy kończą swoje programy. Dobra, lecimy dalej do następnego pytanka. Yy, czy na Draft Campie jest coś takiego jak drużyna jednego gracza?
Yy, znaczy, rozumiesz przez to, że jeden gracz dominuje zupełnie i...
Tak mi się wydaje, że osobie, która zadawała to pytanie, chodziło o to, czy jest coś takiego właśnie, że w drużynie jest ten najlepszy, powiedzmy to samiec alfa i on króluje na tym boisku i pod niego jest właśnie kreowana gra.
Wiesz co? Yy, myślę, że w ogóle to jest trochę natura koszykówki i, i jak sobie zobaczycie i czy N B A, czy jakąkolwiek ligę, zawsze jest w drużynie jakaś, jakiś dominujący strzelec, tak? No ale a pierwsza rzecz, no koszykówka nie polega tylko na rzucaniu, w sensie jakby no, trzeba kochać całą tą, tą resztę, walkę o zbiórkę, obronę e, i tak dalej. I, i, I myślę, że słuchajcie, no wejdźcie sobie na statystyki meczowe. U nas też tak jest, nie wiem, rozrzut jest dla, dla zawodników, którzy, no nie wiem, jedni oddają dwadzieścia rzutów, inni dziesięć. Są też osoby, które oddają, nie wiem, dwa, trzy rzuty w meczu. Ale to, co jest najważniejsze, znaczy tak, na pewno trenerzy w ten sposób nie prowadzą drużyn. Mamy system specjalny zmian, który wymusza, znaczy tak jest zorganizowany, że każdy ma ten minimalny czas gry. Są też momenty w meczu, jest takie piętnaście minut, dziesięć minut w drugiej kwarcie i potem jeszcze w trzeciej kwarcie, kiedy nie mogą grać najlepsi zawodnicy, tak? I to jest moment, kiedy w obu drużynach jakby ciężar gry spoczywa na tych, na tych następnych zawodnikach, tak? E, więc, więc to myślę, że, że, że tak to, tak to uczciwie trzeba opowiedzieć, tak?
Okej.
Że, że masz absolutnie szansę na to, żeby, żeby grać i oddawać rzuty.
Okej. E, Wydaje mi się, że to była bardzo wyczerpująca e, odpowiedź. E, więc lecimy do następnego pytanka, e, a mianowicie, czy jest jakaś gwiazda, która ma potencjał na N B A lub trochę słabsze ligi? E, chyba osoba, która zadawała to pytanie, e, chyba tej osobie chodziło o e, jakiegoś uczestnika obozu, który po prostu e, pokazywał e, swoje wybitne umiejętności i e, pokazał, że tak naprawdę stać go na grę w takich wyższych ligach. No i pewnie o to chodziło e, tej osobie właśnie.
Wiesz co, yy, no przez, przez, przez nasz obóz już się naprawdę, myślę, że tam ponad dwa tysiące zawodników przewinęło. E, I rzeczywiście było bardzo, było, było, było kilku bardzo utalentowanych chłopaków. Ja sobie nawet wypisałem ich nazwiska. E, jeden z nich to jest Jeremy Sochan, który, którym się interesow-, interesują, interesowały drużyny Division One N C A A, ale, ale on wybrał teraz, podpisał kontrakt z niemiecką drużyną Ratiphar, e, Ratipharm Ulm. E, był na przykład Tymek Pszczoła, który grał już w P L K, e, w Starcie Lublin. Mm, był Kacper Kłaczek, który grał w kadrze Polski, teraz też w Stanach jest w szkole. E, Igor Urban, który też, y, w kadrze Polski gra. No i jakby w ogóle się przewijają cały czas chłopcy, którzy gdzieś tam w kadrach wojewódzkich są, e, są, są w klubach bijących się o mistrzostwa, Polski, czy, czy czasem są jacyś tam chłopcy, którzy z zagranicy przyjeżdżają właśnie na wakacje i, i, i dołączają do, do Draft Camp. Więc jeżeli, jeżeli to o to chodziło, no to, to trochę naprawdę takich wyjątkowych chłopaków się tu przewinęło już.
Okej, czyli trochę ich było, widzicie? Macie szansę, jak pojedziecie na draft camp, że się e, wybijecie, ale właśnie przez to, że zdobędziecie to doświadczenie, e, które jest bezcenne, tak jak Witold powiedział. Dobra, lećmy do następnego pytania, które jest całkiem ciekawe i trochę śmieszne, e, a mianowicie, e, Witold, ile razy widziałeś zawodnika poniżej stu osiemdziesięciu centymetrów wzrostu, który grał najlepiej na boisku?
E, no, na, na pewno tyle, że nie potrafię zliczyć. To, to, to na pewno, tak?
Wow.
Więc często, często ja, ja z-, z-, znam ten, znam ten motyw, że, że, że chłopaki, którzy nie są najwyżsi na boisku, to za to jakby wiedzą, że muszą, e, najwięcej pracy włożyć. I, a, a koniec końców to jest najważniejsze, tak? Jak, jak dużo, jak dużo pracy wkładacie, szlifujecie swoje umiejętności. Więc no, nie, nie, nie podam liczby, ale na, na pewno wiele.
No, mi się wydaje... Mi się wydaje, że w Polsce jest takie przeświadczenie właśnie, że, yy, że trzeba być wysokim, a, ale jednak w Polsce, no Polska jest troszeczkę, Europa generalnie jest troszeczkę inna. Yy, wydaje mi się, że średnia wzrostu i tak w naszym kraju jest dużo mniejsza niż za oceanem. Yy, no i gracze, którzy mają yy, poniżej stu osiemdziesięciu centymetrów i tak yy, nie mają takiej dużej, dużej dysproporcji yy, co do wyższych kolegów. Yy, no ale widzicie, ciężka praca, no i można być najlepszym na boisku. Dobra, lecimy do następnego pytanka. Pytanie, czego się nauczę podczas draft campu? Troszeczkę już na to odpowiedzieliśmy, ale wydaje mi się, że teraz można y, tak dokładniej y, opowiedzieć o tym, czego się nauczymy.
E, więc, więc słuchajcie, ca-, cały, cały dzień w ogóle jest podzielony na, na, na trzy części na ogół. I teraz tak, rano są to treningi, e, umiejętności indywidualnych w grupach, tak? No, czyli tam po prostu szlifujemy technikę, tak? Po obiedzie jest na ogół trening drużynowy, no więc tam, a, no, ćwiczymy zrozumienie gry, tak? Taktykę, prawda? A wieczorem gramy mecze, więc to jest po prostu no, wykorzystanie tego, czego się uczycie, zdobywanie doświadczenia, tak? Czyli na treningach uczycie się, jak coś robić, ale to w meczu uczycie się to robić, tak? No, ileś tam razy trzeba po-, ponieść porażkę, e, żeby, żeby mieć doświadczenie. I, no i, i Draft Camp, no to jest kolejne, kolejne miejsce, gdzie, gdzie możecie takie doświadczenie zdobyć, tak? No, wiele meczów się kończy rzutem w końcówce, tak? No więc to powiedzmy jest też, e, nauka oddawania rzutów, e, równo z syreną, prawda? Myślę, myślę, że, że, że tak to można wszystko nazwać.
Okej. Okej, dobra. Kolejne pytanko. Czy istnieje jeszcze szansa zapisu, bo na stronie pisze, że do piętnastego czerwca?
Do, do piętnastego czerwca to, to były takie zapisy, jakby tam termin wpłat, ale tak, można się zapisać i na, na dzisiaj to tak naprawdę każda grupa wiekowa e, jeszcze się może dopisać, więc możecie wejść na stronę draft camp kropka p l, y, łamane na zapisy i, i sobie sprawdzić.
Oczywiście link będziecie mieli w opisie tego filmu w pierwszej linijce, więc wpadajcie.
Są, są różne lokalizacje, a więc, więc wystarczy przejrzeć sobie, to jest, jest tego za dużo trochę, żebym ja tutaj wymieniał.
Okej, ale najważniejsza odpowiedź, tak, jest jeszcze możliwość, żeby się zapisywać. Powtarzam, link w opisie. Dobra, lecimy do następnego pytanka, yy, które wydaje mi się, że jest jedno, yy, jednym z najważniejszych yy, w tym filmie, a mianowicie, co z sytuacją epidemiczną? Jakie środki są wdrożone na Draft Campie yy, z tego powodu?
Okej, więc tak, jeżeli, jeżeli chodzi o przyjazd, no jak na przykład przyjeżdża, znaczy no jak, jak jest start obozu, mierzymy wszystkim temperatury, a, czy jakby gorączka, podwyższona temperatura uniemożliwia wejście na obóz. W tym roku mamy, mamy troszeczkę bardziej odseparowane grupy, to znaczy gru-, grupy są podzielone i przez pierwsze osiem dni jakby w ogóle ma, no mamy podział tak jakby na pół obozu, tak? I to, to ogranicza o pięćdziesiąt procent kontakty między zawodnikami, czyli te grupy o innych porach jedzą, w międzyczasie jest dezynfekcja. Oczywiście wszędzie mamy dezynfekcję rąk przed wejściem na halę, przed wejściem na stołówkę i tak dalej, prawda? Codziennie rano mierzymy temperatury, żeby ewentualnie wyłapać jakieś osoby, więc no, dwa obozy są za nami. No, mieliśmy, mieliśmy zero przypadków e, jakichś tam takich, które, z którymi by coś trzeba było robić.
Okej, super. Dobra, lecimy do następnego pytania. To jest też bardzo ciekawe pytanie, a mianowicie z jakich pozycji najczęściej bierze się zawodników do draft campu? Raczej jacy się najczęściej zgłaszają? I tutaj druga część pytania, jeśli nie ma to znaczenia, to jacy tam najczęściej właśnie występują?
He, wiesz co? To trochę mi trudno jest odpowiedzieć na to pytanie, w sensie, no powiedziałbym, że po prostu z każdej tak naprawdę. No, mamy tu chłopaków od, nie wiem, metra sześćdziesięciu do, do dwóch metrów, tak? E, no najwięcej jest takich średnich pewnie, tak, chłopaków. I, i, i nie, nie wiem do końca, czy dobrze rozumiem to pytanie. No, no trener, który wybiera e, sobie drużynę na draft campie, no to stara się obsadzić wszystkie pozycje, prawda? Czyli no będzie wybierał i tych największych, i tych najmniejszych na rozegranie, e, i średnich, żeby grali na skrzydle.
Więc no, może tutaj nie ma zasady, no każdy jakby kto przyjdzie, no to, to będzie wydraftowany, tak?
Okej, pewnie tej osobie chodziło, czy jest jakaś dominacja, na przykład, wiesz, dwójki, trójki, yy, no ale macie odpowiedź, że jednak są zawodnicy na każdą pozycję. Dobra, lecimy do e, kolejnego, już przed, przedostatniego pytanka. E, z jak... A nie, to już było, sorry, to ostatnie pytanie, aż się zagmatwałem. E, uwaga, czy gracie dla kariery, czy dla siebie?
Właśnie, słuchajcie, bo, bo często bardzo, często zadajecie pytanie, czy tam, nie wiem, draft camp mi pomoże w karierze, czy trener mnie znajdzie i tak dalej. I, i teraz tak, ja myślę, że nie ma, nie ma żadnego magicznego sposobu, żaden jeden obóz, żaden jeden trener, e, nawet jeden klub czy program treningowy nie da, nie da wam sukcesu, tak? Tu trzeba złożyć jakby wiele cegiełek, oprócz tego, co powiedziałem, to musi być odżywianie, e, jak, jak, jeżeli to ma być N B A, to dobre geny, e, ciężka praca, jakby ro-, rozsądek, rozsądna głowa. I, i draft camp jest jednym z takich elementów, który absolutnie pasuje do tej układanki. E, no ale, ale w ogóle przede wszystkim sobie zadajcie pytanie, czy lubicie grać mecze, tak? Bo, bo tutaj jest tego najwięcej. Myślę, że, myślę, że to jest tak naprawdę no, jedyne takie miejsce w Polsce, gdzie tak dużo by było grania zapakowane w dziesięć dni, bo w Stanach to rzeczywiście tych turniejów, okazji na pewno by się znalazło tyle, co u nas.
Dobra, także przelecieliśmy przez y, wszystkie pytanka. E, czy chcesz coś jeszcze dodać do tego? Może?
Myślę, że, że bardzo fajnie zadaliście te pytania i, i chyba tutaj wyczerpany jest temat tego, co, co można o Draft Campie powiedzieć. Zachęcam Was do tego, żebyście sobie weszli na Facebooka, Instagrama. E, tak, tak od siebie mogę powiedzieć, że, że no tutaj my jesteśmy dla Was e, i ci trenerzy, którzy tu pracują, a to jest kilkadziesiąt osób, e, jakby są tu po to, żeby zrobić Wam fajne granie, zorganizować Was dobrze, stworzyć Wam warunki, w których Wy będziecie sprawiedliwie traktowani i, i będziecie mieli szansę na to, żeby, żeby te swoje umiejętności, które gdzieś tam nabywacie, wykorzystać.
Okej, okej. No ja tu od siebie jeszcze dodam, że e, sam z chęcią pojawiłbym się na takim obozie, bo chciałbym to zobaczyć na własnej skórze, jak to wygląda. Jak wcześniej wspominałem, nie miałem nigdy okazji być na e, tego typu obozie, tylko właśnie na jakiś klubowy, gdzie nacisk był głównie na taki, wiecie, klubowy trening niż e, właśnie na zajawkę, na grę, e, oczywiście szlifowanie własnych umiejętności i doświadczenie z boiska. E, także zobaczymy, jak to będzie.
Szymon, ja, ja mam nadzieję, że Ty wpadniesz za rok, bo, bo w tym roku absolutnie, jeszcze wracając do takiego pytania właśnie, co robimy, żeby było bezpiecznie, to absolutnie nie zapraszamy w tym roku żadnych osób z zewnątrz, załatwiamy takie sprawy przez y, wideorozmowy, e, nie wychodzimy też do sklepu, tylko robimy zakupy chłopakom tutaj a żeby to wszystko było jak najbezpieczniej.
To prawda, to prawda. Były plany, no niestety pokrzyżowane, e, nie z naszej winy. W każdym razie, no tak to wygląda. No i co? Nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać, przypomnieć wam, że wszystkie linki e, do socjali Draft Campu macie w opisie oraz oczywiście link do zapisów, e, tegorocznych zapisów, więc wpadajcie. No i co? Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia.
Dzięki za uwagę, na razie.